Witam serdecznie, tam macie z tyłu jakiś telewizor chodzi, ale nieważne. Przede wszystkim witam Cię serdecznie. Może dawno już tego nie słyszałeś, ale dzisiaj Tobie o czymś opowiem o zdrowiu. Akurat pan Nawrocki mówi coś. Także, ale pamiętajcie, jaki jest najpoprawniejszy kandydat Polski na prezydenta Polski. Grzegorz Braun. I to mówię teraz, bo mam nadzieję, że ten film będzie jeszcze przedwyborczy. Idźcie, proszę Państwa, głosować na Grzegorza Brauna. A ja teraz coś o czymś powiem. Otóż, proszę Państwa, wszyscy wiemy, że musimy dbać o nasze oczy. Proszę Państwa, dbajmy o nasze oczy tak, jak to jest możliwe. I tutaj, dbając o nasze oczy, powinniśmy pamiętać o tym, że tutaj jest ważna przede wszystkim pewna zależność, którą powinniśmy mieć z tyłu głowy, czyli to, jak nasz sen tak naprawdę jest ważny dla naszych oczu i dla naszego układu nerwowego i układu e, tego, który jest odpowiedzialny, proszę Państwa, za to, żeby, proszę Państwa, żeby, proszę Państwa, żeby, proszę Państwa, e, odpowiedzialnie do tego podchodzić, ponieważ układ nasz tak zwany, ja Wam teraz tutaj powiem, podam tak zwany układ e, równikowy naszego mózgu, albo inaczej powiedzieć, równikowy naszego, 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 e, to się coś nazywa na B, e, na B to się nazywa, e, jest ważny i jest połączony z naszymi oczami, ale często jakieś są choroby oczu i tak dalej, je rozwiązujemy jeszcze inaczej. I ten przykład na oczy podam w następnym roku e, skuteczny sposób na na przykład miganie czy czarne plamki pomiędzy oczami.
To jest sposób sprawdzony, proszę Państwa, i go przedstawię za rok. A w tym roku przedstawię Wam bardzo prosty sposób. Kupujecie od Herbapolu, proszę Państwa, aronię. Aronia jest taki sam kolor jak borówka ma, jak widzicie, ale to nie jest borówka, proszę Państwa. I tą aronię pijecie parę razy w tygodniu, do dwóch razy w tygodniu. I to też powinno pomóc. I to, proszę Państwa, też powinno pomóc w oczach, ponieważ wszelkie takie rodzaju owoce, jak tutaj macie na obrazku, z tego jest borówka, z tego jest właśnie borówka jest bardzo dobra na oczy, jest też do leków właśnie na oczy podawana borówka, bo ma właściwości najlepsze dla naszych oczu. Pijemy tą borówkę, ona naturalnie nas po pierwsze nawadnia bardzo dobrze, natomiast herbatka sama bardzo smakuje. Proszę Państwa, pijemy aronię od Herbapolu i tą aronię, jeśli ją e, wypiliśmy kurację, powiedzmy, jeśli jedna osoba jest, no to niech pije powiedzmy dwa razy w tygodniu, natomiast e, takie kuracje mają trwać dłużej. dwadzieścia saszetek, czyli jedno opakowanie, to powiedzmy kupujecie sobie na rok cztery takie opakowania. Kosztują obecnie sześć złotych, bo mamy inflację, mamy dupo inflacji, pamiętajcie, żaden inny kandydat tego nie zmieni, tylko Grzegorz Braun to zmieni. Że będzie kosztować na przykład taka polska herbatka od polskiego producenta dwa złote. Ja wam to mówię, jak będzie Braun. dwa złote będzie kosztować. Także mm, wybieraj ta Brauna, bo będzie tanio. A jak chcecie tanio, chcecie fajne rzeczy, polskie rzeczy, to musicie wybrać Brauna. Jeszcze raz wracając do naszych oczu. Oczy są bardzo ważne, proszę Państwa. Oczy muszą być zdrowe, jeśli chce być ciało zdrowe. Miałem taką sytuację w rodzinie, że rozchorowała mi się mama i rok przed miała sytuację z oczami, a rok później po oczach, po operacji z oczami, po pęknięciu siatkówki, pęknięcie siatkówki czy rozwarstwienie siatkówki, Miała nowotwór. Więc wszystko się łączy i proszę Państwa, łączymy wszystko w kropki, tak jak to należy. Pijemy aronię, pijemy borówkę, jemy borówkę przede wszystkim. Obecnie mamy, co? Maj, nie ma jeszcze borówki, ale za niebawem już będzie borówka. Proszę Państwa, wtedy tą borówkę musimy spożywać. Najlepiej sobie kupić należytą porcję i okresowo ją spożywać. Takową aronię spożywamy, tak, tak jak już mówiłem, dwa razy w tygodniu można stosować. Jeśli ktoś chce więcej stosować, to może jakieś herbatki, gdzie aronia jest. Z aronii jest dobra nalewka, ale pamiętajmy, że wszelkie nalewki pijemy, jeśli też mamy problem. Jak moja mama zachorowała, to dostała chyba ekstrakt z borówki i to brała. Kuracja trzydziestodniowa była, czy trochę mniej. Natomiast to brała i od oku bolą. To są drogie kapsułki, dlatego mówię tu Wam tańszą wersję sześć złotych. Jak, jak mówiłem, to może być tańsze, ale to nie od nas zależy. A już w następnym filmie i zachęcam do następnego filmu o zdrowiu. Natomiast poprzedni film można sobie wejść, jest o energii. Bardzo ważna sprawa o energii. Zbliża się lato. Musimy mieć dużo, dużo energii do pracy, słuchaj ta, żeby pracować, żeby nie siedzieć i nie bąki nie zbijać, bo pracy jest dużo, zbierania jest dużo, przetworów jest dużo. Musimy zacząć przetwarzać, gotować, spożywać, leczyć się i będzie wszystko dobrze. Wróćmy do tych lat. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, trzymajcie się i mam nadzieję, że jak teraz to oglądacie, to nie jesteście właśnie zdrowi, tylko oglądacie to, jak jesteście. Czy ja powiedziałem? Przepraszam. Mam nadzieję, że jak to oglądacie, to jesteście zdrowi i że nie jesteście chorzy, jak to oglądacie, i chorzy przede wszystkim na nasze oczy. Ja to mam i będę właśnie stosował teraz kurację. Będę się zbliżał do tego dnia, gdzie będzie trzeba rozpocząć tą kurację aronią. Pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się zdrowo.